Cześć, siemanko, jestem PaZIxTeR, to jest Battlefield jeden. Lecimy z drugą misją dzisiaj z tej oto kampanii. W poprzednim odcinku ukończyliśmy przylądek Helles, a dzisiaj rozegramy misję GONIEC, a ty, ty sobie pobiegasz. Także nic dodać, nic ująć, przejdźmy sobie oto do tej misji.
Już się bałem, że moi Australijczycy gdzieś przepadli.
W czymś pomóc?
Ty nie, chłopak. Potrzebowalibyśmy gońca.
Serio?
Nie.
Tak.
Nie! Nie zmuszaj go do tego. Trafi na jakąś strzelaninę i zginie.
Nie, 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 dam radę.
Nie! Ja to zrobię.
Dobra, zostaniesz ze mną. A ty, ty sobie pobiegasz.
Tak się zwał kawałek właśnie tej kampanii, tej misji. I mamy właśnie teraz osobiście to usłyszeliśmy raz jeszcze, tym razem dialogowo.
Muszę jakoś wyminąć tych Osmańczyków.
Dobra, odbierz meldunek z linii frontu, ale dopiero na samym końcu tego miasta. Także przez to musimy sobie, oj niestety, przebiec nieuważalnie, a jeżeli po prostu zginiemy, a nie chcielibyśmy zginąć, to będziemy musieli zacząć grę od nowa, a dokładniej tej misji. Dobrze, w takim razie dążmy, na razie tutaj spróbujemy przejść naokoło. Mogę rzucić jakieś wabiki. Dobra, ale w sumie chyba nie muszę skupiać się szczególnie właśnie na środku, tylko mogę sobie też po bokach przemierzyć y, tą misję. Y, tutaj naokoło wydaje mi się, że jest bezpieczniej trochę. O kurde, granaty rzucają, niebezpieczni są. Idzie kolejny, idzie kolejny. Ale wymierzył, poczekał, poczekał i dokładnie przymierzył. Dobra, fajnie. Chwila spokoju, lećmy zatem dalej. Tutaj koło murów naokoło się przebiegniemy. Bo na środku będzie najgrubsza akcja, tam najbardziej się dzieje. Także wolę uniknąć tej spiny i troszeczkę przebiec się po bokach. Odbierz meldunek. Hello? Dobra, jesteśmy coraz bliżej, ale wróg atakuje. Wróg atakuje. Musimy się schować w bezpieczne miejsce. O kurczę, muszę tutaj gdzieś wejść do środka, wiecie? Jesteście, jesteście.
Wszystko zaczyna się chrzanić. Muszę wracać do Whitehalla.
Tylko nie wiem, czy tak miało być. Dobra, to na razie zostawiamy sobie ten sprzęt, który jest, bo mi się najbardziej odpowiada ta strzelba, jest w porządku. Wróć do dowódcy. Ale ja właśnie nie wiem, czy tak miało być, że tu wybuchło przy mnie, czy to tak akurat wszedłem tam, gdzie leciała bomba, bo tak też mogło być.
O Jezu, cwaniaczek. Kurde, ale żem spudłował. Ja pierdzielę. Dobra, co? Wytrzymały, wytrzymały. Dobra. Ma mało życia. Przebiegnijmy się może tutaj na początek. Pobiegniemy sobie teraz inaczej niż y, przybiegliśmy. I ja nie wiem, tylko miałem po prostu przybiec tutaj i już. Czy jeszcze tutaj coś może będzie miało miejsce. Na razie przebiegnijmy się. Wolę teraz na razie z tym strzelbą, na razie tutaj nie chcę wychodzić na tę otwartą przestrzeń. Wolę tutaj się przedostać i przytrzymać tą broń, którą mam. Chyba że ktoś będzie blisko. O kurde, ale ruszyli. A nie wiem właśnie, czy tam iść, czy nie iść. W sumie może lepiej nie hałasować tyle, bo przeciwników dużo tam biegło. Zróbmy mu plecy. W sumie nie mu, tylko tam
Już blisko.
wszystkimi. Ja wam dam. A się wybrałem, nie? Dobra, jest to mój kompan. Strzelasz? To strzelaj. Czekajcie, gdzie ja jestem? Yy, blisko tego punktu, czy nie? Chyba gdzieś tutaj muszę jeszcze dążyć. Dobra. O, odszukaj White Hala? A gdzie go mogę te odszukać? Może on jest tutaj gdzieś na polu bitwy, co? Może jest jakoś oznaczone? Czy też nie? Czekajcie, gdzieś tu jest punkt. O, to tu, tu mi się pokazuje. Czyli musiałem po prostu poczekać chwilę, żeby się załadowało i teraz będę mógł się przedostać. O kurde, chowajmy się. Młody, zastrzeli go. Tak czułem, tak czułem. Będzie dzięki młody, czy nic?
Kurwa, mogłeś mnie zabić.
Ale nie zabiłem.
Nie, kurwa, nie zabiłeś.
<laughs> Ci to mają dobre podejście do siebie, no.
Dobry strzał.
E, no tak, zobaczyłem go, no i ja...
Nasze linie ledwie się trzymają.
Tak myślałem. Bishop powiadom dowództwo, że zaraz ruszamy.
Ej, nie martw się. Poradzę sobie z tym.
Ale jak on trzyma tą broń?
Broń w górę, łeb w dół. Nie wychylaj się. Jasne?
Jasne.
I kontynuujemy. Dobra, czyli to nie koniec, bo ta misja by była zbyt krótka.
Muszę dotrzeć na tyły do dowództwa.
Eee, w tamtym kierunku, dobra, się przedostańmy, ale wyczuwam, że jak tutaj pobiegnę, to za chwilę jakiś przeciwnik nas zauważy i będzie chciał no nas zastrzelić. Także nie wiem, czy to mieć lepiej, czy to... Na razie niby chwila spokoju, ale za chwilę wyjdą z jakichś budynków i będzie. A może nie będzie tak źle, może będzie akurat fajnie. Może nikogo nie spotkamy. Oprócz naszych sojuszników to tam mi mile widzę.
Gdzie się wszyscy podzieli?
Właśnie. Mogę konikiem? A, se konikiem przejedźmy. Run. Czekajcie, bo to w sumie jest tutaj. To w sumie na krótko tego konika mogłem użyć tak naprawdę. Ale żeby była taka opcja transportu, no to mile widziane to. Przeczytajmy. O co tutaj chodzi?
Do tych, którzy nie słyszeli gońca! Pozycja Ententy utracona. Odwrót w stronę plaży ma osłaniać artyleria. Ostrzela wioskę i forty. Cholera. Foster.
Czyli zwracamy się. Także bierzemy naszego konika.
Przeklęci Brytole bombardują własne pozycje, żeby osłonić odwrót.
O, granat przeciwpancerny, kurde. Lecimy! O kurde, czekajcie, bo ja wyjeżdżam z mapy. No już, już wracam, już wracam na mapę. Dobra, możemy jechać trochę szybciej, także jedźmy z tym konikiem.
Artyleria już? Niech to szlag!
Szabla, kurde, co tam? Pam, pam, param, pam, param, pam, pam, pam. Także widzicie, różne tutaj były środki transportu, od samolotów, po czołgi, aż po koniki, wszystko tutaj jest dostępne. Jeszcze trochę muszę się przedostać w takim razie. Dawaj tutaj. Nie bój się koniku, wiem, że jest niebezpiecznie, ja to rozumiem. Czy ktoś mnie zauważył? Dawaj, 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 dawaj. Coraz bliżej.
Dobra. Gdzie jest Whitehall?
Dobra, koniku. Zostaniesz tutaj? Nie uciekaj. Może się jeszcze nam przydać. Broń linii frontu, okej, także ja bym yy, bronił się, ale ja bardziej chcę wejść do środka.
Whitehall, wieści z tyłów.
I tutaj to mogę oczywiście jak najbardziej. Od której strony atakujecie, co? Tutaj gdzieś? Hello, boy. Dobra, widzę cię. Proszę nie strzelać tutaj tak. Tutaj jest konik, okej, jest zaznaczony taką podkową na mapie. Ale wybucha, wszystko się dzieje. Dobra, wiecie co? Schowajmy się na chwilę. Aj, aj, aj. Ładnie. Chyba zrobię unik właśnie. Co, już nie ma amunicji? Oj, niedobrze.
Niedobrze, niedobrze. Kurde, chciałem podnieść jakąś broń, ale chyba tutaj będę mógł dopiero. Zaraz przyjdę, czekajcie. Już jestem z powrotem, wy to widzicie po sekundzie dalej, wy macie fajnie. A ja wam powiem, że takie piętnaście do trzydziestu minut spędziłem rozmawiając z panią z mojej miejscowości, także troszeczkę sobie pogadaliśmy. No i mogę kontynuować dalszą przygodę z naszym Battlefieldem. Widzę, że przeciwników na razie nie ubyło, wręcz przybyło. Kurde, ja wam dam, macie tu granata. A co tam, niech mają. Dobra, tu mam strzelbę, mam taki karabin. Ale nie chowajcie się. Dobra, ładuj. Ile mam jeszcze? Jeszcze mam amunicji, przynajmniej w tym karabinie, także nie muszę się martwić jeszcze o amunicję. Ilu was tu jest? Wy się trzymacie, to się trzymajcie na razie. A dzięki. Dobra, ten dostał granata. Ej, ten tu wbiegł, czekajcie. Idę go wykończyć. Dobra, niech tutaj amunicja się by przydała do tej broni. Albo po prostu broń zmienię i tyle. Dobra, dawaj na to mi gitara. Chociaż to nie jest w sumie. To jest rakietnica. Dobra. Amunicja, ciąg dalszy. Tu? Ile was? Znaleziono podręcznik, ale ja nie chcę podręcznika, tylko bardziej się skupiam na amunicji i na strzelaniu przeciwników. Tu mam mało amunicji, kurczę. Bym potrzebował albo broń, albo amunicję, tylko widzicie, co się dzieje. Uciekaj, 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 bo to jest jakiś groźny przeciwnik. sześć H P, no nie, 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 musimy przeczekać. On tam w ogóle wszedł z jakimś kurde mocnym karabinem.
Tak, wiejcie! Idźcie do diabła!
Dobra, jakoś się udało, ale naprawdę było ciężko. Bardzo ciężko.
Wycofujemy się. Osłonią nas, ostrzelają wioskę i fort. Ruszamy. Już.
Dobra, ale wysłałem do fortu ludzi.
Już po nich. Kto poszedł?
Tylko ochotnicy, czyli wiadomo, wszyscy.
Pieprzone dzieciaki.
No przecież wiesz, jak to jest w tym wieku.
Foster. Muszę po niego iść.
Idź. Udam, że cię nie widziałem.
Nie twoja wina.
Moja, moja. Kolejna ofiara na sumieniu. Idź, idź, masz mało czasu.
No to idziemy. Ale to dopiero w kolejnym odcinku, ponieważ teraz właśnie ukończyliśmy tą misyjkę i w kolejnym materiale będziemy kończyć tą naszą kompanię związaną z tymi misjami, czyli przed nami trzecia misja, ale jak wspomniałem dopiero w kolejnym odcinku. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, cześć.